Witam ponownie ze sklepu Animusz Rzeszów. Wiele osób zapomina, jak ważna jest odpowiednia suplementacja okołotreningowa. Ciężki trening powoduje mikrouszkodzenia naszych włókien mięśniowych. Aby te mięśnie mogły się ponownie zregenerować, potrzebują budulca. Jeśli więc zależy nam na wzroście mięśni, warto zastosować przed, jak i po treningu odpowiednie suplementy. Moim zdaniem najlepszym takim suplementem, zarówno przed, jak i potreningowym, byłby HumaPro. Jest to zbiór aminokwasów egzogennych, czyli takich, których organizm nie jest w stanie sam wytworzyć. Potrzebuje, abyśmy my te aminokwasy dostarczyli z zewnątrz, czyli poprzez pożywienie. Jeśli dostarczymy jedną porcję, czyli 5 gram takich aminokwasów bezpośrednio przed i bezpośrednio po treningu, zabezpieczymy nasze mięśnie przed katabolizmem, jak i też damy bodziec dla organizmu i budulec do odbudowy tych nowych włókien mięśniowych. Tutaj chciałbym jeszcze pokazać, jak nasz produkt wygląda z bliska. Są to tutaj aminokwasy HumaPro o smaku pomarańczowym. W środku będzie miarka, woreczek, który zapobiega łapaniu wilgoci przez produkt, no i nasz surowiec. Zapraszam więc wszystkich do odwiedzenia naszego sklepu, naszej strony na Facebooku. Serdecznie zapraszam.